Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na kolejny lumpeksowy haul. Dzisiaj mam rzeczy po 5 zł i sobie razem je przymierzymy tradycyjnie. Nie mam wszystkiego dla siebie, mam też parę rzeczy dla mojej mamy, coś dla mojej siostry. Także najpierw pokażę Wam takie kurteczki. Wzięłam dwie takie same, tylko że w innych kolorach i one były po 5 zł. Takie właśnie typowe do biegania. Nie będzie chyba sensu, żebym mierzyła dwie. Przymierzę po prostu jedną. Jedna jest w rozmiarze 34, druga jest 38 i tak wzięłam dla mojej siostry i dam jej dwie, ona sobie wybierze, którą będzie właśnie wolała. Pokażę Wam najpierw tutaj tą. No i tak wygląda ta kurteczka, zobaczcie, jakie nietypowe połączenie z sukienką, aż stwierdziłam, że nie będę aż tak się przebierała. Te rękawy są całkiem fajnie zrobione. Z tyłu Wam pokażę. Wygląda w ten sposób. I tak jak ja dla siebie bym miała brać, to bym wzięła jednak sobie rozmiar większą, ale myślę, że dla mojej siostry ta powinna być dobra, a ta druga będzie za duża. No ale to się okaże, jak ona sobie przymierzy, że tak wygląda ta kurteczka. Nie wiem, czy przymierzyć tą większą. Może też przymierzę i zobaczymy, jaka jest różnica między tymi rozmiarami. Chociaż ta mi się bardziej podoba kolorystycznie niż tamta druga. Myślę, że mojej siostrze też ta bardziej jednak przypadnie do gustu. No i tak wygląda ta. I chyba ta była wtedy na mnie przyduża i coś pomiędzy bym musiała jednak mieć. Także jestem prawie pewna, że właśnie tamta bardziej przypadnie do gustu mojej siostrze, ale to się okaże, jak sobie przymierzy. I tutaj taki mam sweterek dla mojej mamy. Bardzo ładny kardigan i powiem Wam, że tutaj z tyłu jest właśnie w ten sposób, chciałam pokazać to, a tutaj z przodu jest taki ażurowy. Bardzo ładnie są te rękawy zrobione. I powiem Wam, że w ogóle zdejmę tą kurtkę może najpierw. I powiem Wam, że sama bym sobie właśnie go zostawiła. Ale ja wolę taki cieplejszy odcień beżu, ten jest taki chłodniejszy. Jednak lepiej się czuję w takim cieplejszym, także nie będę sobie go zostawiała, bo ja sobie spokojnie znajdę coś w takim bardziej moim odcieniu mimo wszystko, więc nie ma sensu, żebym go sobie zostawiała. Tutaj Wam pokażę jeszcze ten wzorek ażurowy, jak on wygląda tak bardziej z bliska. W ten sposób on wygląda. No i tutaj było też, są szlufki na pasek, ale nie było paska. No nie wiem, z paskiem chyba nawet w sumie fajniej by to wyglądało. Sweterek też Wam pokażę na sobie, to jest S-ka, także taki rozmiar, jaki ja bym sobie brała. Ale myślę, że na moją mamę też powinien być dobry ten sweterek. Naprawdę ładny jest. Szkoda, że nie ma jakiegoś takiego bardziej koloru dla mnie. No ale teraz jest sezon na takie rzeczy, także jest ich mnóstwo w lumpkach, więc spokojnie jeszcze dla siebie trafię. Taki też, jaki mam bardzo, bardzo długie rękawy. Ma być taki bardziej luźny ten fason. No i tak on wygląda. Jaki dosyć długi jest. Bardzo ładny, tak jak za 5 zł. Pokażę też go z tyłu. Myślę, że mama będzie z niego zadowolona, a ja sobie coś w takim bardziej, wiecie, idealnym dla mnie kolorze, który ja lubię, poszukam. Kolejna rzecz też jest jeszcze dla mojej mamy. Jeszcze jedna rzecz będzie dla mojej mamy, a później już zobaczymy rzeczy dla mnie. Taka krótka kurteczka z kapturkiem.
Także nie wiem, czy ją zamierzyć. Nie będę jej mierzyła, bo ona będzie na mnie za duża, także za dużo nie zobaczycie, jak ona <laughs> będzie wyglądała. To jest H&M. Taka zwykła kurteczka. Całkiem fajna, nawet sama może bym sobie wzięła, bym trafiła taką w swoim rozmiarze. I kolejna rzecz też jest właśnie kurteczka dla mojej mamy. Ta jest, bo tamta była w rozmiarze 40, ta jest 38, także tą sobie zobaczę, bo jestem ciekawa, jak ona będzie wyglądała w ogóle, jak ona się układa. Ona jest taka z jednym tutaj guziczkiem, tylko zapięciem, czyli taka bardziej narzutka, ale jednak kurteczka, bo taki kurteczkowy materiał cieniutki i kapturek, także zobaczymy, jak to wygląda, bo myślę, że ona może całkiem fajnie wyglądać i ma też bardzo ładny kolor. Myślę, że fajnie go widać nawet na kamerze, ten kolor się łapie. Jest dosyć nietypowy, także jestem ciekawa, jak ona wygląda, także przymierzę sobie ją na siebie. No i tak wygląda tutaj ta kurteczka. Na mnie jest za duża, no ale brałam dla mojej mamy, tylko Wam tak pokażę, jak ona leży na mnie. Ma kieszenie, bo już patrzyłam, tylko trzeba je, one są tak do połowy zaszyte. Trzeba je <laughs> rozpruć, ale niektóre rzeczy właśnie mają zaszyte te kieszenie i później jak się je rozpruje, to są, nie wiem dlaczego to jest, że jak ktoś nie chce kieszeni na wszelki wypadek, no bo tu właśnie <laughs> pokazuje, że są kieszenie, bo tak najpierw patrzę, co to jest jakaś, tylko kawałek jest właśnie tak rozprute tutaj. Myślałam, że w ogóle to jest dziura do poszewki, nie zauważyłam jej, ale nie, dobrze, to jest do kieszeni, <laughs> wszystko się zgadza. Także taka kurteczka dla mojej mamy. I teraz Wam pokażę jeszcze rzeczy już wyłącznie dla mnie. Aha, jeszcze jeden sweterek będę miała dla mojej mamy. Ale pokażę Wam najpierw rzeczy dla mnie. Taką koszulę sobie wzięłam marki H&M. Bardzo ładną, taką beżowo-czarną, <laughs> białą kratkę. Ogólnie przepadam właśnie za kratką aż tak, ale bardzo mi się podoba tutaj w tej koszuli to zestawienie kolorów. I to jest w 100% bawełna ta koszula, także to już będę musiała chyba zmienić, <laughs> bo do tej sukienki już nie będę jej przymierzała, założę jakąś spódniczkę i pokażę Wam tą koszulę, ale jestem prawie pewna, że będę z niej zadowolona, bo jest bardzo ładna. No i tak wygląda ta koszula, ona ładnie będzie wyglądała wpuszczona do spódnicy w ten sposób, ale tak chciałam Wam pokazać też długość jej. Bardzo fajna, jestem z niej zadowolona, bardzo mi się podoba to, że tutaj te guziki się nie rozchodzą, wierzcie, bo to różnie bywa z ciuchami, a jak to ona mi się podoba i jestem z niej zadowolona, tak jak mówiłam, powtarzam się, ale naprawdę fajna koszula. Kolejna rzecz też jest dla mnie i to też z H&M-u i też koszula, tylko że troszeczkę inna. Ta jest taka biała, w takie kropeczki. Nie wiem, czy będzie widać ten materiał z bliska dobrze. Obawiam się, że jednak nie widać na mojej kamerze go za dobrze. Ale właśnie taka luźna biała koszula, taka bardzo oversize'owa, bo to jest rozmiar 34, a jak widać jest taka tutaj szersza. Jestem ciekawa, jak ona będzie wyglądała. Tutaj ma zwężane przy rękawkach. Jestem bardzo ciekawa, tak jak mówię, jak ona będzie wyglądała, bo to może wyglądać fajnie, może wyglądać dziwnie, <laughs> może wyglądać brzydko. Także zobaczymy zaraz do tej spódnicy. Akurat taki zrobi się trochę mundurek czarno-biały, ale to nic. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i w ten sposób wygląda ta koszula. Powiem Wam, że mi się bardzo podoba, bo tak właśnie przeczuwałam, że albo mi się bardzo spodoba, albo mi się kompletnie <laughs> nie spodoba, gdy ją założę, ale nie podoba mi się. Tutaj tak luźno to związałam, nie wiem, czy tak by wyglądało bardziej związane, czy tak w ogóle rozwiązane, ale zrobiłam w ten sposób. Tu pokażę Wam ją z tyłu. Bardzo mi się podoba, jak ona wygląda.
No, akurat nie będę ją nosiła raczej z czarną spódnicą, bo to mi się tak strasznie kojarzy galowo jak na rozpoczęcie czy zakończenie roku szkolnego. I jakoś tak, nie wiem, nie lubię tego połączenia. W sensie tak się czuję za bardzo szkolnie w tym, ale z jakimś innym kolorem spódnicy jak najbardziej. Podoba mi się bardzo, bardzo ta koszula. Dajcie znać, też Wam wpadło w oko, czy niekoniecznie? Mi się bardzo podoba. Kolejna rzecz dla mnie to taka bluza, też z H&M-u, także sporo H&M-u tutaj. Bluzę sobie wzięłam w rozmiarze M. Myślę, że powinna być ok, taka dosyć mocno oversize'owa. To jest taki jasno-szary, ale tak patrzę, że na kamerze praktycznie biało wygląda, ale musicie mi zaufać, <laughs> uwierzyć na słowo, że to jest taki jasno-szary. Także pokażę Wam tą bluzę, taka troszeczkę krótsza. Jakby to myślę, że ona powinna być jeszcze troszeczkę krótsza, tak według tego, ale wzięłam sobie trochę rozmiar większy niż normalnie noszę, więc dla mnie nie będzie aż tak krótka, jak powinna być z założenia krótka i dobrze, bo za krótka bluza też taka no, trochę bez sensu, nie? Bo nie będzie w niej za ciepło. I tak wygląda ta bluza na mnie, tak bardzo oversize'owo, mi się to podoba, w jaki sposób ona się tutaj układa. Całkiem fajna, myślę, że. Pokażę wam tak z tyłu, też tak tutaj luźniejsza. Ja jestem z niej zadowolona. Kolejna rzecz, jestem z niej mega ciekawa. Też H&M, jakiś taki haul z H&M-u nam się zrobił. Jestem ciekawa tego sweterka, bo to jest taka hiszpanka. I jestem ciekawa właśnie, czy on będzie na mnie dobry, czy będzie za luźny właśnie w ramionach i będzie aż spadał, bo to jest dosyć ciężkie. I tak albo to będzie ładne, albo po prostu będzie zjeżdżało tutaj całkiem. Także jestem ciekawa, <laughs> nie mierzyłam jeszcze tego sweterka, on jest w takim pudrowo-różowym kolorze. Także zaraz sobie zobaczymy ten sweterek. Mega jestem ciekawa, bo tak to mi się podoba. Ja bardzo lubię właśnie taki dekolt hiszpankę. Także mam nadzieję, że będzie tutaj w ten sposób się ładnie układał, tak jak ma się układać. Zaraz sobie zobaczymy. Tak jak przykładam, powinno być ok. No i tak wygląda ten sweterek i niestety jest tak jak ja troszeczkę się obawiałam, to jest po prostu za ciężki materiał na ten fason. Wzięłam go w takim moim zwykłym rozmiarze, który zazwyczaj noszę i niestety on jest na mnie za luźne to wszystko. I myślę, że tego typu sweterki w takich fasonach to naprawdę rozmiary mniejsze, <laughs> żeby to, bo wiecie, to wszystko zjeżdża niestety. Zobaczę, dam mojej mamie. Może na nią będzie właśnie się to dobrze układało, bo tak jak stoję, to stoi, ale jakbym tak wzięła, wiecie, ramiona, <laughs> nie chcę też rzepkać, ale w ten sposób, to to wszystko ze mnie zjedzie, a jak gdzieś usiądę czy coś, to nie jest to za dobre. No ale ładny by ten sweterek był, no ale trudno. Trudno, nie zawsze wszystko się uda kupić, wiecie, idealnie. Pokażę wam jeszcze ostatnią rzecz dla mojej mamy. W ogóle <laughs> wygląda jak, wiecie, tutaj jakąś plamą, ale jest po prostu jeszcze tutaj od góry troszeczkę wilgotny, bo tutaj wszystko się zdążyło wysuszyć, ten sweterek nie. No ale pokażę Wam go, bo to i tak jest taki sweterek, którego bym na sobie nie mierzyła. To jest też właśnie H&M, w takim ładnym miodowym kolorze sweterek. Myślę, że jej się przyda. To jest taka bardziej w sumie bluzeczka dzianinowa niż taki jakiś grubszy sweterek. Ale wiecie, taki w jej kolorze na pewno jej się przyda. No ale zobaczymy jeszcze, może właśnie ten sweterek jej dam, może ona będzie z niego zadowolona. No i tak jak widać, to już koniec moich zakupów. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam Was też na mój Instagram, link w opisie. No zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!